Kochani, chciałbym Wam bardzo podziękować za przybycie, za obecność. Witam bardzo serdecznie Pana Burmistrza, myśliwych Koła Łowieckiego ze Strzelna, na czele z Panem Prezesem Wiesławem Podrazą. Prezes senior, jak tutaj Pan Burmistrz mówi. Witam Pana Przewodniczącego Rady i kolegów radnych i sołtysów z sąsiednich wiosek. Bardzo mi miło. I chciałbym, drodzy mieszkańcy, podziękować. O, jeszcze, przepraszam, witam jeszcze Panią Ewę Kozanecką i Panią Emilkę, przewodniczącą Koła Gospodyń, Pani Ewa Kozanecka, poseł, także ważny gość, także możemy dzisiaj tutaj negocjować ważne inicjatywy dla naszej miejscowości. Także musimy ją dobrze ugościć, żeby nas pamiętała i tutaj fundusze unijne tu nam tutaj pompowała do Wymysłowic. Także, drodzy kochani, chciałbym wszystkim mieszkańcom podziękować nie tylko za przygotowanie dzisiejszej uroczystości, ale też za codzienność, za to, że dzwonię do każdego z Was w różnych sprawach i jak jestem 12 lat sołtysem, od nikogo nie usłyszałem, nie da rady, spadaj i tak dalej. Zawsze, jak nie dzisiaj, to jutro, Sławek, pomożemy, damy radę, zrobimy. I za to Wam serdecznie dziękuję, naprawdę za dobre słowo i za pomoc. Z całego serca dzięki. Oddaję głos panu burmistrzowi. A, jeszcze przepraszam, zapomniałem, bo za chwileczkę będziemy promować tu naszą książkę, która wydała fundacja nasza i stowarzyszenie są, a to już może pan burmistrz, żebym za długo tutaj nie przeciągał, bo niedługo się ściemni i tak dalej. Zapraszam pana burmistrza.
Ksiądz proboszcz ukradł mi takie rozpoczęcie tego spotkania, bo chciałem zwrócić uwagę, że właśnie byliśmy świadkami, jak ksiądz proboszcz rozmnożył chleb. Dziękujemy księże proboszczu. <laughs> Wielkie brawa. Kochani, w dniu wczorajszym obchodziliśmy 84. rocznicę wybuchu II wojny światowej. Dzięki bohaterom, którzy oddali swoje życie, oddali to, co mają najcenniejszego, możemy dzisiaj modlić się po polsku. Możemy dumnie siedzieć pod biało-czerwoną flagą, być dumnymi Polakami w Unii Europejskiej. Bardzo bym was prosił o powstanie i uczczenie bohaterów II wojny światowej minutą ciszy. Dziękuję bardzo. Wśród tych bohaterów musimy pamiętać jako strzelnianie o panu wiceburmistrzu Janie Dałkowskim, nauczycielu ze szkoły podstawowej ze Strzelna i innych szkół, o człowieku, który w wieku 40 lat został zamordowany przez hitlerowców w 1939 roku w lesie w Cięcisku.
Pamiętamy o panu burmistrzu. Pamiętajmy o panu burmistrzu, wielokrotnym burmistrzu Strzelna, o panu burmistrzu Michale Stęczniewskim, człowieku, który brał udział w wojnie polsko-bolszewickiej, walczył z marszałkiem Piłsudskim, a następnie zginął w Katyniu, zamordowany przez Sowietów. Pamiętajmy o tych ludziach, oni dali nam wolność, oni oddali swoje życie. Jeden miał 40 lat, a drugi 50, jak ginęli za naszą wolność. Kochani, dziękujemy serdecznie księdzu proboszczowi, księdzu Rafałowi za to, że podziękował Panu Bogu, że mogliśmy razem z Nim dziękować za to, że tu jesteśmy, za to, że mogliśmy ciężko pracować, że mogliśmy się rozwijać, że możemy w zdrowiu siedzieć, uśmiechać się do siebie i dziękować Panu Bogu za dar naszego życia, za dar naszej pracy. Dziękujemy wszystkim ludziom, dziękujemy rolnikom, dziękujemy ogrodnikom, sadownikom, pszczelarzom, dziękujemy myśliwym jako gospodarzom zwierzyny w lesie. Dziękujemy leśnikom za to, że korzystając z łaski Pana Boga pracowali i doprowadzili do tego, że mamy dzisiaj na stole piękny polski bochen chleba. Zawsze jak spotykam się z mieszkańcami w okresie dożynek, przypominam sobie jedno z czytań. To czytanie o takim bogatym, sytym gospodarzu. Siedzi sobie rozparty w fotelu i mówi: kurczę, mam pełne silosy zboża. Jestem zdrowy, najedzony, co mi jeszcze brakuje? I w tej samej nocy przychodzą do niego i mówią: głupcze, tej nocy jeszcze zażądałem, żebyś się rozliczył ze swojego życia. Na co ci to wszystko? Na co nam te nasze wojenki, budowanie zamków z piasku? Co nam po tym, że ktoś jeden drugiemu stóg spali? Co nam po tym wszystkim? Jak dzisiejszej nocy przyjdą, zapukają, powiedzą: głupcze, zostawiasz wszystko i idziesz do nas, rozliczasz się ze swojego życia. Szanujmy się, kochać się nie musimy, ale mamy się szanować. Jesteśmy braćmi na ziemi, mamy ten sam kierunek, w tym samym kierunku zmierzamy. Za chwilę odejdziemy, przyjdą po nas pokolenia. Mam nadzieję, że te pokolenia będą o nas pamiętały i nas wspominały, tak jak my pamiętamy o nich. Dlatego to dzisiejsze wielkie święto. Cieszę się bardzo, że są z nami moi bracia myśliwi, moi przyjaciele, z panem prezesem seniorem Wiesławem, tak jak powiedział ksiądz proboszcz, i prezesem aktualnym Koła Łowieckiego w Miradzu, Krzysiem Garlikiem. A, to sołtys, dobra, przepraszam, wszystko najgorsze na sołtys. Dziękuję serdecznie, że jest mój serdeczny kolega, prezes Szaraka ze Strzelna, Krzysiu Jóźwiak. Dziękuję wam bardzo wszystkim. Są nawet tacy, których nie widziałem pewnie ze 30 lat.
Dziękuję, że jesteście z nami. Oczywiście jest z nami, tak się zastanawiam, czy nie nadać jakiegoś obywatelstwa pani poseł Ewie Kozaneckiej. Ewuniu, dziękujemy, <laughs> kochana, za to, że jesteś po raz kolejny. Do południa była z nami na Festiwalu Czekolady. Teraz jest w Wymysłowicach. Wczoraj była pod pomnikiem, składaliśmy wspólnie kwiaty. Dziękuję pani poseł za to, że pani jest w życiu Strzelna i Strzelnian. Mamy, kochani, przed sobą dwie książki. A obie są naszym skarbem. To jest właśnie ta tożsamość, to nasze pamiętanie o tym, co minęło. Jedna nazywa się Przydrożne Sakrum. Książka, która opowiada, której autor ma obecny z nami mój przyjaciel Marian Przybylski, to prezes Towarzystwa Miłośników Miasta Strzelna, prowadzi nas za rękę ścieżynkami, dróżkami, bezdrożami Strzelna i opowiada o krzyżach, kaplicach przydrożnych jako miejscach, gdzie modlili się nasi dziadowie i pradziadowie, jako miejscach, które budowano i za które życie często oddawano, bo krzyże i kaplice były niszczone przez hitlerowców, niszczone później przez Sowietów i komunistów, a mimo wszystko przetrwały w naszych sercach, w naszej pamięci, zostały odbudowane przez nowe pokolenie. Jedna piękna, pachnąca książka Przydrożne Sakrum. Marianie, dziękujemy serdecznie. Wydana, oj, Helu Ziurciński oczywiście, zdjęcia. Marzyliśmy o tej książce, Marianie, przez dziesiątki lat. Robiliśmy fotografie, zbierałeś materiały. Ja pomagałem kiedyś dawno, dawno temu. Dzisiaj jest pachnąca, piękna. Za chwilę będzie można ją dostać z wpisem autora. Wydało tę książkę Stowarzyszenie Ecce Homo w Łąkiem. Moja żona małżonka gdzieś tu się kręci. Pani prezes będzie za chwilę też do Państwa dyspozycji, będzie sobie można porozmawiać. I nasza nowa figurka w Łąkim, Jezusa Chrystusa Frasobliwego. Druga książka, którą mamy, książka, która też jest wypełnieniem mojego serca, to jest książka o łowiectwie. Ale nie o tym, że tam jakiś gość zastrzelił zająca na polu, tylko o pokoleniach ludzi, o całych rzeszach ludzi, naszych przodków, którzy tak jak my w garniturach, nie w mundurach, tylko w garniturach Polskiego Związku Łowieckiego pilnowali tej zwierzyny, hodowali dla nas zwierzynę w stanie dzikim. Wielki szacunek całym pokoleniom myśliwym, gdzie byśmy na której stronie nie otworzyli, tam są nasi przodkowie, tam są nasi bohaterowie. Pan burmistrz Michał Stęczniewski był też myśliwym, też polował na tych ziemiach, które teraz obejmują koło łowieckie Szarak i w lasach. Jest piękne zdjęcie z wieńcem byka, który leży na zapleczu apteki na rynku. No historie niesamowite. Wszystko pięknie opowiedziane przez Mariana Przybylskiego. Oddajemy za chwilę w Państwa ręce. Bardzo dziękuję za zaproszenie burmistrza do Wymysłowic, za wspólną zabawę, za cały dzień tej zabawy, bo przecież impreza zaczęła się rano. Byłem tu z wami, ze Sławkiem. Dziękuję Sławku, dziękuję panie sołtysie za to, że stowarzyszenie Razem możemy więcej buduje taką społeczność. Dziękuję za to, że wspólnie możemy się spotkać przy jednym stole, bo to jest to najważniejsze. Możemy uśmiechać się do siebie, pracować razem, wspierać się jak trzeba, pomagać sobie, bo od tego jesteśmy. Sławek gospodarzowi, który stracił stóg, i pani Emilka Walkowiak, szefowa Gminnej Rady Kobiet, w ciągu tygodnia 200, tam 300 wałków słomy od ręki. Tacy jesteśmy naprawdę. Nie zahukani, nie zaściankowi, nie zamknięci w sobie. Jesteśmy otwartymi, mądrymi ludźmi, jesteśmy braćmi Polakami. Dziękuję serdecznie, życzę wszystkiego dobrego, miłej zabawy.
I może poproszę panią poseł Ewę Kozanecką.
Przewielebny księże proboszczu, panie burmistrzu, państwo radni, sołtysi, myśliwi, państwo prezesi, dyrektorzy, wszyscy tak licznie zgromadzeni goście, mieszkańcy tej pięknej miejscowości Wymysłowice. Dziękuję za zaproszenie, dziękuję, że mogę z wami być. Piękne słowa powiedział pan burmistrz. Bądźmy razem, zawsze razem. I dzisiaj te dożynki nas tutaj połączyły, bo Pan pobłogosławił, ziemia plon wydała. Dzisiaj dziękujemy rolnikom, sadownikom, ogrodnikom, pszczelarzom, wszystkim, którzy pracują na roli, dzięki którym mamy chleb. Chleb, symbol gościnności, symbol jedności, solidarności, dobroci. Dzielmy się tym chlebem, bądźmy dobrzy jak chleb, mawiał święty brat Albert. I dzięki pracy was, rolników, tego chleba naszego powszedniego, o który się modlimy, w modlitwie Ojcze Nasz, nam nie zabraknie. Dziękujemy. Znam trud roli. Sama pochodzę z gospodarstwa, pracowałam ciężko na roli i wiem, co to znaczy trud pracy w polu, na gospodarstwie. Jest to praca każdego dnia, 7 dni w tygodniu, o różnych porach dnia i nocy. Także z serca za ten trud wszystkim Wam dziękuję i doceniamy. I cieszę się, że mogę pomagać. Współpracujemy tutaj bardzo mocno, ściśle z panem burmistrzem, z radnymi, z wszystkimi środowiskami tak naprawdę współpracujemy po to, żeby żyło nam się wszystkim lepiej, żebyśmy czuli się bezpiecznie w naszych małych ojczyznach, żeby ta jakość życia była inna, lepsza i żebyśmy my sami dla siebie byli lepsi.
Bardzo dziękuję, życzę miłej, udanej zabawy, świętowania, bo przecież dożynki to czas świętowania, ale nade wszystko dziękowania za plony Bogu. I za to też dziękujemy księże proboszczu, za tą mszę świętą dziękczynną, za to, że właśnie rozpoczynamy zawsze podziękowania Bogu. A teraz dziękujemy Wam, drodzy Państwo, wszyscy, i rolnicy, sadownicy, pszczelarze, wszyscy, którzy pracują, bardzo, bardzo serdecznie Wam za to dziękujemy. Szczęść Boże, wszystkiego dobrego życzę.
Dziękujemy pani poseł Ewie Kozaneckiej. Na pewno Emilka by chciała coś powiedzieć, bo ona zawsze lubi występować na takich imprezach, także zapraszam.
Szanowny księże, szanowna pani poseł, panie burmistrzu, państwo myśliwi tutaj, wszyscy zaproszeni goście, radni. Ja z tego miejsca najpierw podziękuję Sławkowi i tutaj temu stowarzyszeniu, Pawłowi, bo też zaprosił, no niestety nie mogliśmy być. Dziękuję za zaproszenie. Ja do Wymysłowic zawsze przyjeżdżam z radością. Jest to <laughs> drugi, tak szczerze mówiąc, mój dom, ponieważ mój mąż wywodzi się też z Wymysłowic. Wszystkiego najlepszego dla was wszystkich. Zdrowia wam życzę, pomyślności, oby taka sytuacja, która niedawno się wydarzyła w Wymysłowicach, już nie miała miejsca. Bo to jest tragedia. To jest tragedia nie tylko dla tych gospodarzy, to jest tragedia dla zwierząt. Krzywdząc po żniwach rolnika, paląc mu słomę, krzywdzą nie tylko rolnika, ale krzywdzą te zwierzęta, które są nic niewinne, bo zdobyć teraz słomę czy siano po żniwach to jest ciężko. Ale już nie mówmy o tym, na pewno już będzie dobrze. Wszystkiego najlepszego dla wszystkich rolników, żebyście byli zdrowi przede wszystkim, żeby wam się szczęściło i w domu, i w zagrodzie. Szczęść wam Boże. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za chwileczkę tutaj. Jeszcze nie podziękowałem proboszczowi. Proboszczu, naprawdę dziękujemy za to, że znalazł ksiądz czas, bo wiem, że było trudno, ale postarał się proboszcz. Dziękujemy za intencję, za modlitwę, za nas wszystkich, za piękne kazanie przede wszystkim i na pewno będziemy się odzywać w przyszłym roku. Dziękuję bardzo. Zapraszam wszystkich gości pod altankę, pod namioty. Tutaj młodzież poproszę o przeniesienie.